Cześć, tutaj Grzegorz, trener w firmie Bosch. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się narzędziom, które mają bardzo szerokie spektrum zastosowania oraz które są bardzo dobrze kojarzone z marką Bosch. To szlifierki kątowe, zarówno akumulatorowe, jak i sieciowe. E, mają bardzo szerokie spektrum zastosowania, możemy nimi ciąć, możemy szlifować, możemy wiercić lub na przykład wyczyścić coś z rdzy. Dzisiaj przyjrzymy się tym narzędziom oraz wskażemy korzyści, jakie płyną z korzystania z narzędzi akumulatorowych Bosch Professional. Zanim to jednak zrobimy, chciałbym Was poinformować o aktualnej promocji, którą mamy na naszej platformie do rejestrowania elektronarzędzi Bosch Pro trzysta sześćdziesiąt. Już od dwudziestego siódmego września wszystkie narzędzia Bosch Professional w systemie osiemnastowoltowym zarejestrowane przez platformę Bosch Pro trzysta sześćdziesiąt będą nagradzane punktami. Punkty będziecie mogli wymieniać na nagrody, takie jak akumulatory G B A i dedykowane do nich ładowarki czy L-boxy. Oferta trwa do wyczerpania zapasów, także nie ma na co czekać. Rejestrujcie swoje narzędzia, dbajcie o gwarancję, zbierajcie punkty i wymieniajcie na nagrody. Przede wszystkim narzędzia akumulatorowe Bosch Professional umożliwiają pracę w miejscach, w których nie ma dostępu do prądu lub w których korzystanie z przewodu nie jest wygodne bądź stwarza zagrożenie. Po drugie, dzięki technologii Biturbo, czyli połączeniu nowego silnika bezszczotkowego oraz akumulatorów Procore osiemnastowoltowych, szlifierka akumulatorowa osiąga moc nawet do tysiąca pięciuset watów. Niezwykle silne magnesy neodymowe oraz przepustowość powietrza do tysiąca litrów na minutę zapewniają wyjątkowe chłodzenie, trwałość oraz moc. Oczywiście źródłem tej mocy są akumulatory Procore, które są chronione technologią Electronic Cell Protection i wspierane przez technologię chłodzenia CoolPack dwa zero. Na module H M I możesz zauważyć czerwone światło, które ostrzega użytkownika na przykład przed przegrzaniem się narzędzia. Żółte światło informuje na przykład o bliskim rozładowaniu akumulatora. Natomiast zielone światło oznacza, że z naszym narzędziem jest wszystko ok. Podczas korzystania z akumulatorowej szlifierki kątowej G W S osiemnaście V piętnaście S C z modułem Connectivity, to użytkownik decyduje, z ilu biegów chce korzystać oraz jakie prędkości przypisze do danego biegu. Zakres ustawień jest możliwy od dwóch do sześciu biegów. Wiemy również, jak ważne jest bezpieczeństwo dla profesjonalistów, którzy używają szlifierek kątowych. Dlatego w Boschu projektujemy nasze produkty z takimi funkcjami jak Kickback Control, Drop Control czy Restart Protection, które zapewniają dodatkowe bezpieczeństwo naszym użytkownikom. Profesjonalna akumulatorowa szlifierka kątowa G W X osiemnaście V piętnaście S C wyposażona w innowacyjny system montażu osprzętu X-Lock jest szczególnie przydatna do sprawnej wymiany tarcz. Jej największą korzyścią jest niebywała oszczędność czasu w trakcie wymiany osprzętu bez używania jakichkolwiek narzędzi.
Żaden z obecnie dostępnych systemów montażu tarczy nie może konkurować z naszym innowacyjnym rozwiązaniem X-Lock. W trakcie pracy szlifierki system demontażu X-Lock jest nieaktywny. Również wielką zaletą i bardzo ważnym faktem jest to, że większość osprzętu dedykowanego do X-Lock nadaje się również do standardowych szlifierek kątowych. Przejdźmy do naszej najnowszej sieciowej szlifierki kątowej G W S siedemnaście sto dwadzieścia pięć S Professional. W modelu tym również znajdziemy systemy ochrony użytkownika takie jak Kickback Control, Restart Protection czy Vibration Control. Dodatkowo razem w zestawie znajdziemy osłonę do cięcia. Jednym z najbardziej krytycznych czynników wpływających na żywotność szlifierki kątowej jest pył powstający przy pracy. Im czystsze narzędzie, tym dłuższa jego żywotność. Dlatego G W S siedemnaście sto dwadzieścia pięć S Professional posiada wloty powietrza z tyłu narzędzia, a nie z boku, co znacznie redukuje dostawanie się pyłu do silnika. Dodatkowo wloty powietrza są zabezpieczone specjalnym filtrem, dzięki czemu większe drobinki pyłu nie dostają się do silnika. Jak wspomniałem, w zestawie z narzędziem znajduje się również dodatkowa osłona zabezpieczająca do cięcia, która ma za zadanie ograniczyć iskrzenie podczas pracy. tysiąc siedemset watów mocy naszego G W S siedemnaście sto dwadzieścia pięć S Professional pozwala na komfortową pracę w trudnych warunkach, a zmniejszony rozmiar korpusu wpływa na wygodę oraz bezpieczeństwo użytkowania. Specjalnie zaprojektowana rękojeść redukuje wibracje, co przekłada się na jakość pracy. Chcąc sprawnie realizować zadania, należy korzystać z narzędzi i osprzętu przeznaczonych do danej pracy. Z pomocą Bosch Professional Ty również możesz wykonywać swoje zadania łatwo, szybko i efektywnie.
Sprawdźmy teraz jakość działania naszych narzędzi, zwłaszcza tych stosowanych w obróbce metalu. Morskie turbiny wiatrowe, które służą do wytwarzania energii w głębokich wodach, składają się z wysokich elementów metalowych. Tutaj nasze narzędzia są wykorzystywane do produkcji metalowych podwozi lub do konserwacji i naprawy turbin wiatrowych, gdy nie ma dostępu do energii elektrycznej. Dziś przyjrzymy się, jak narzędzia Bosch Professional są wykorzystywane w fabryce produkującej podwozia do morskich turbin wiatrowych. Ponieważ turbiny te są narażone na intensywne działanie czynników zewnętrznych, zwłaszcza od strony oceanu, muszą być bardzo precyzyjne i trwałe. Precyzyjna praca, a także stosowanie odpowiednich narzędzi są niezbędne w procesie produkcji. I właśnie dlatego elektronarzędzia profesjonalne Bosch są preferowane przez naszych użytkowników. Wysoka ergonomia naszych narzędzi daje użytkownikom możliwość zarówno komfortowej, jak i precyzyjnej pracy. Ponadto umożliwia ona dodatkowy komfort i bezpieczeństwo dla profesjonalistów pracujących przy wszelkiego rodzaju systemach zabezpieczeń. Takie operacje mogą wymagać długiego czasu pracy. Jednak uchwyt Vibration Control zmniejsza zmęczenie użytkownika podczas długich godzin pracy, pozwalając na komfortowe i bezpieczne użytkowanie narzędzi przez długi czas. Oczywiście w naszej ofercie znajdziecie dużo więcej szlifierek kątowych, natomiast pamiętajcie, że zawsze należy wybrać odpowiednie narzędzie do danego rodzaju pracy. Zapraszam Was również do subskrypcji naszych kanałów na YouTube oraz Facebooku Bosch Professional Elektronarzędzia i Osprzęt. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!